Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Gliwka Daniel. Dzisiaj w studiu gościmy komplementariusza, radcę prawnego Emila Mędreckiego z kancelarii Mędrecki Partners Law Office. Witaj, Emilu.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Ciebie, Danielu.
Emilu, jak wiadomo, konsumenci dość mocno dają popalić bankom. Praktycznie 100% wygranych spraw przed sądami. Większość tych sporów kończy się unieważnieniem umowy kredytowej. Czy jest to jedyna grupa, która może dochodzić swoich spraw przed sądem?
Tak, to prawda, to co wspomniałeś, no konsumenci to jest ta najszersza grupa podmiotów, która no, wojuje z bankami na szeroką skalę. Statystyki mówią same za siebie, no, te odsetek wygranych jest bliski prawie 100%. Natomiast możemy już śmiało powiedzieć, że to nie jedyna grupa, która może walczyć z bankami skutecznie, która może podważać swoje umowy kredytu, ponieważ również skutecznie takie umowy, oczywiście wszystko zależy od konkretnych zapisów danej umowy, ale jest też taka możliwość, że takie umowy mogą podważać również przedsiębiorcy.
Czyli tak, prawo podważania wadliwych umów kredytowych przysługuje nie tylko konsumentom, ale również przedsiębiorcom.
Tak jest, zgadza się.
Powiedz nam tak pokrótce, jaka jest różnica między konsumentami a przedsiębiorcami?
Właśnie, konsumenci są tym podmiotem w stosunkach prawnych, który jest słusznie uznawany za podmiot słabszy, który wymaga takiej no, większej ochrony prawnej. I tą ochronę oczywiście otrzymuje zgodnie z polskimi przepisami prawa, które w sumie implementują też przepisy prawa unijnego. Tą ochronę zapewnia też orzecznictwo sądów powszechnych oraz orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. No i konsumentem, tak żeby to zdefiniować najprościej, jest osoba fizyczna, która zawiera umowę z przedsiębiorcą i ta umowa nie dotyczy jej działalności gospodarczej lub zawodowej. Więc możemy powiedzieć, że to jakby są te trzy elementy, które są wymagane. To musi być osoba fizyczna po pierwsze, które muszą być spełnione łącznie, osoba fizyczna, po drugiej stronie musi być przedsiębiorca, no i ta umowa właśnie nie może dotyczyć działalności gospodarczej ani zawodowej tej osoby fizycznej.
Czyli tak, jeżeli dotyka to w jakimś tam aspekcie tego gruntu prowadzonej działalności gospodarczej, mamy do czynienia z przedsiębiorcą. Tak pokrótce.
To wtedy możemy powiedzieć, że czy to mamy do czynienia z przedsiębiorcą, to jeszcze może podlegać badaniu w indywidualnej sprawie, natomiast wtedy możemy powiedzieć, że taki podmiot traci status konsumenta. Jeżeli, tak jak wspomniałeś, jedna z tych trzech przesłanek odpada, wtedy również nie możemy mówić o konsumencie.
Dobrze, wszyscy w takim razie dobrze znamy, jakie wady w tych umowach konsumenckich są podważane, a jak to wygląda w umowach tam, gdzie stroną jest profesjonalny przedsiębiorca.
No właśnie, jeśli chodzi o konsumentów, to tutaj Głównie badane są w umowach tak zwane klauzule abuzywne, czyli klauzule niedozwolone, które są narzucane jednostronnie przez przedsiębiorcę i przepisy prawa, które mówią o tych zapisach abuzywnych, dotyczą tylko konsumentów, więc ochrona w tym zakresie nie dotyczy innych podmiotów poza konsumentami, czyli przedsiębiorców. Natomiast no, można śmiało powiedzieć, że niektóre umowy kredytu mają takie wady, które nie tylko stanowią zapisy abuzywne, ale które mogą być uznane za zapisy bezwzględnie nieważne w oparciu o ogólne przepisy prawa.
Czyli, a mógłbyś nam tak powiedzieć dokładniej, co to są te zapisy o tej bezwzględnej nieważności?
Jasne, oczywiście. Jeśli to miałbym to tak bardziej sprecyzować, to znaczy dosyć, można powiedzieć jasno, ale też na poziomie pewnej ogólności sprecyzował to właśnie Sąd Najwyższy w uchwale z kwietnia ubiegłego roku. I właśnie ta uchwała, można powiedzieć, no, otworzyła drogę przedsiębiorcom do dochodzenia swoich roszczeń przeciwko bankom. Otworzyła na większą skalę, ponieważ wcześniej już te próby były też podejmowane przez przedsiębiorców, przez ich pełnomocników. Natomiast Sąd Najwyższy w tej uchwale wskazał, że jeśli chodzi o umowę kredytu, indeksowaną umowę kredytu, to w sytuacji, kiedy po jednej stronie tej umowy, po stronie kredytodawcy, czyli banku, pozostaje dowolność w zakresie kształtowania kursu franka, który to później kurs franka jest brany pod uwagę przy wyliczeniu zobowiązania kredytobiorcy oraz przy wyliczaniu wysokości jego rat, to taka dowolność w kształtowaniu tego kursu stanowi sprzeczność z istotą stosunku właśnie kredytu indeksowanego. To jako przykład możemy podać, że na podstawie takiej umowy, w której bank może dowolnie kształtować kurs franka, który później wyznacza wysokość zobowiązania drugiej strony, to możemy teoretycznie przyjąć, że jednego dnia bank ustala ten kurs na poziomie zbliżonym do średniego kursu Narodowego Banku Polskiego, ale za 5, 10 lat, 15, umowa kredytu jest zwykle umową właśnie taką długoterminową, bank teoretycznie ma prawo, aby ten kurs franka wyznaczyć na przykład na poziomie 20 zł albo i 50.
Rozumiem. Mhm. Czyli tam, gdzie bank jest tą rolą dominującą w umowie, gdzie może jednostronnie decydować o parametrach, tak, przeliczeniowych, możemy jak najbardziej żądać swoich praw jako przedsiębiorcy, aby unieważnić tę umowę.
Zgadza się, zgadza się. Jeżeli po drugiej stronie jest konsument, to takie zapisy traktowane są jako zapisy abuzywne, które konsumenta nie wiążą. Jeżeli po drugiej stronie nie ma konsumenta, jest przedsiębiorca, to takie zapisy uznawane są przez sąd i zostało tak to wprost wskazane też przez Sąd Najwyższy i jest to też powtarzane właśnie w orzeczeniach innych sądów powszechnych. Takie zapisy z uwagi na to, że są sprzeczne z istotą stosunku prawnego, są nieważne, ponieważ generalnie tutaj jeszcze może też warto wskazać, że no, prawo przyznaje stronom dowolność w zakresie kształtowania umowy. Znaczy ale to nie jest całkowita dowolność. Jest to pewna zasada prawa, która nawet jest określana zasadą swobody umów. Znaczy strony będące przedsiębiorcami mogą w sposób dowolny kształtować treść swojej umowy. Jednak są tutaj pewne ograniczenia. To właśnie to są ograniczenia tej zasady swobody umów. To są jakby trzy elementy. Ta umowa nie może być sprzeczna właśnie z istotą stosunku prawnego, nie może być sprzeczna z przepisami prawa i sprzeczna z zasadami współżycia społecznego.
Stosunku prawnego. Mhm.
Jeżeli któryś z tych elementów występuje, wtedy możemy powiedzieć właśnie, że ta umowa jest bezwzględnie nieważna.
Czyli banki, że tak powiem, naruszały jedną z tych zasad w swoich wzorcach umownych.
Tak. W sposób naprawdę wyraźny, no bo tutaj możemy sobie też dać taki przykład bardziej obrazowy. W sytuacji, kiedy dwóch przedsiębiorców zawiera umowę kupna sprzedaży jakiegoś towaru i w tej umowie podmiot, który, no bo zwykle bank jest tym podmiotem silniejszym. Tutaj no, oczywiście przedsiębiorcy mogą występować w różnych formach, może to być jednoosobowa działalność gospodarcza, może to być spółka, niemniej jednak to przedsiębiorca zwraca się do banku o udzielenie finansowania.
Kredytu. Mhm.
I w sytuacji, kiedy właśnie mamy typowych dwóch przedsiębiorców, jeden ma tą pozycję taką faktycznie bardziej dominującą, no on narzuca w umowie taki zapis, który mówi: ok, sprzedam ci dany towar, natomiast to w mojej gestii leży i wyłącznie, i to jest oderwane od jakichkolwiek obiektywnych przesłanek, za jaką cenę ci ten towar sprzedam. Jak ty ten towar dostaniesz, wtedy ja ci powiem, ile za niego zapłacisz. Dzięki temu, że mamy właśnie to ograniczenie w zasadzie swobody umów, to znaczy taka umowa jest sprzeczna z istotą stosunku umowy sprzedaży, w której powinno być wprost wskazane właśnie towar oraz cena za ten towar. I tak samo Sąd Najwyższy wskazał, że takie zapisy, które przyznają bankowi dowolność w zakresie kształtowania wysokości kursu franka, jest sprzeczne z istotą stosunku właśnie kredytu indeksowanego, ponieważ to bank decyduje o wysokości zobowiązania drugiej strony, którą też może być właśnie przedsiębiorca. I takie zapisy są nieważne i często też właśnie powodują nieważność i upadek całej umowy.
Z tego, co słyszę, czyli przedsiębiorcy jak najbardziej mogą śmiało dochodzić swoich tutaj roszczeń.
Jak najbardziej. Jak najbardziej oczywiście to wszystko wymaga, każda umowa wymaga indywidualnej oceny, analizy, natomiast jeżeli takie zapisy w umowach się znajdują, to Jest to podstawa ku temu, żeby po prostu stwierdzać nieważność takich zapisów, w konsekwencji unieważnić całą umowę kredytową.
Mecenasie, jak moglibyśmy jeszcze usłyszeć, jakie są różnice między, znaczy tak, jak kształtuje się proces sądowy, jeżeli chodzi o konsumentów, a jak to wygląda w przypadku przedsiębiorców?
No, tutaj są pewne istotne różnice właśnie, jeśli chodzi o postępowanie i oczywiście ja bym to podzielił na takie różnice, pogrupował na różnice takie, można powiedzieć, tak finansowe, proceduralne i prawne.
Możemy usłyszeć, jakie one są?
I w dużym skrócie mogę jakby tu przedstawić, na czym one polegają. Otóż jeśli chodzi o te różnice finansowe, to no, jeśli chodzi o konsumentów, to tutaj ustawodawca zrobił taki ukłon w ich stronę.
No to jest opłata stała, tak?
To oczywiście jest opłata stała od pozwu, od apelacji w wysokości maksymalnie 1000 złotych. Natomiast jeśli chodzi o przedsiębiorców, to tutaj są, można powiedzieć, zasady ogólne, czyli wartość, opłata od pozwu wynosi 5% od wartości przedmiotu sporu i również jeśli chodzi o apelację, jeżeli tym apelującym jest nasz klient, przedsiębiorca, to wtedy również to wynosi 5% od wartości przedmiotu sporu. Chociaż należy zaznaczyć, że ta opłata w przypadku wygranej jest zwracana przez drugą stronę w całości, jeżeli wygrana jest w całości, proporcjonalnie, jeżeli wygrana jest również w jakiejś części.
Rozumiem. A co z właściwością sądu?
Jeśli chodzi o właściwość sądu, to tutaj to ten drugi aspekt, czyli te różnice proceduralne. Co do zasady, jeżeli drugą stroną jest przedsiębiorca i walczy, wytacza spór przeciwko drugiemu przedsiębiorcy, takie sprawy rozpoznawane są przez sądy gospodarcze, czyli sądy cywilne, ale konkretnie wydziały gospodarcze, które właśnie zajmują się rozpoznawaniem spraw, sporów pomiędzy przedsiębiorcami. I tutaj na pewno są różnice proceduralne, które może tu nie będę ich rozwijał, tutaj to leży w gestii już pełnomocnika, który reprezentuje klienta, reprezentuje przedsiębiorcę, musi brać pod uwagę różne niuanse.
Podejrzewam, że są bardziej, bardziej rygorystyczne, tak?
Są bardziej rygorystyczne, tak, ponieważ no, przedsiębiorca jako podmiot profesjonalny, od niego tutaj sąd również więcej wymaga, więc na pewno tutaj, ale dzięki temu, że są bardziej rygorystyczne, to również tutaj ustawodawca, wprowadzając ten tryb gospodarczy, miał na celu przyspieszenie rozpoznawania spraw, ponieważ również jeżeli chodzi o spory pomiędzy przedsiębiorcami, to wygrana jest bardzo ważna, ale również wygrana w stosunkowo krótkim czasie jest bardzo istotna dla osób, które prowadzą działalność gospodarczą, ponieważ jak wiemy, jeżeli proces trwa wiele lat, to oczywiście zależy od tego, czego ten proces dotyczy. To wygrana po tak długim czasie może już nie mieć swoich takich walorów praktycznych.
No tak. Zgadza się, to już wiemy z mediów, tak, czy z innych przypadków, jak to wygląda. Taki mały przerywnik odnośnie właściwości sądu, bo Pewnie masz tego świadomość jako profesjonalista, iż jest planowana nowelizacja kodeksu postępowania cywilnego.
Tak, zgadza się.
Czy ta nowela ma też dotyczyć przedsiębiorców, jeżeli chodzi o kwestię pozywania banków?
Ta nowela dotyczy tam wielu aspektów, dotyczy głównie konsumentów, natomiast jeśli chodzi tutaj, bo pewnie też masz na myśli tutaj właściwość miejscową sądów, to właśnie ta nowela będzie dotyczyć stricte konsumentów.
Mhm.
Obecnie konsumenci mogą wytaczać powództwo albo według swojego miejsca zamieszkania, albo według siedziby sądu, czyli tutaj jest w ich zakresie dowolność. Natomiast po wejściu w życie tej nowelizacji, no zakładamy, że może wejść w życie w połowie tego roku, ustawodawca przewiduje, że przez okres kolejnych 5 lat konsument będzie miał obowiązek wytoczyć powództwo przeciwko bankowi właśnie według swojego miejsca zamieszkania. Natomiast to nie dotyczy przedsiębiorców. Przedsiębiorcy będą nadal mieli możliwość wytaczania takich powództw zarówno według tutaj nie tyle miejsca zamieszkania, co swojej siedziby oraz siedziby banku.